Totti dzisiaj zagrał bardzo dobre spotkanie i tak naprawdę nie można się do niczego przyczepić. Pomimo też tego, że tam trochę łydka go jakoś mu dokuczała z rana, miał jakieś tam delikatne problemy, więc wiedział, że musi zrobić wszystko, wziąć jakiś przeciwbólowy lek i zagrać dzisiaj, bo jest na pewno bardzo ważną postacią do naszej drużyny. No cóż, no były momenty, gdzie Gdańska gdzieś zdobywał z 2-3 punkty w serii, ale gdzieś potem szliśmy na zagrywkę i blok obrona, nasza gra w tym meczu wydaje mi się, że wyglądała całkiem, całkiem nieźle i zasłużenie wygraliśmy w trzech setach, bo po prostu byliśmy dzisiaj zdecydowanie lepsi. Ja właśnie nie wiem, czemu wszyscy mówią, że to jest jakieś mega zaskoczenie i jakaś niesamowita ekscytacja tym. Jakby drużyna z Lublina w tym sezonie naprawdę bardzo dobrze gra w siatkówkę i ja bym im w żaden sposób nie ujmował, że to jest jakaś niesamowita niespodzianka. Wczoraj byli lepsi, pokazali to w Rzeszowie. Rzeszów ma pewne problemy zdrowotne, a ja gdzieś jak sobie analizowałem te ćwierćfinały i myślałem, kto może sprawić jakąkolwiek taką, powiedzmy, niespodziankę, no to był to właśnie ten mecz i to się stało. Więc no zobaczymy, na pewno czeka nas ciężki mecz półfinałowy, tak naprawdę to jest dyspozycja dnia i może ktoś wyjść na zagrywkę, zrobić 5 asów i jest po robocie. No na pewno bardzo bym chciał zdobyć Puchar Polski, a jeszcze się go tutaj nie udało z Jastrzębiem zdobyć, są jakieś mistrzostwa, jakieś srebrne medale, ale no kurczę, fajnie by było to wygrać. Zobaczymy, na pewno zrobię wszystko, jak i pewnie cała drużyna, żeby w końcu puchar po iluś tam latach przywieźć do Jastrzębia. Co prawda wolę grać na Ergo Arenie, bo uważam, że jest to jedna z lepszych, jak nie najlepsza hala do grania w siatkówkę, ale się cieszę, że na pewno będziemy mieli możliwość grać w Krakowie.
No nie powiem, że zagraliśmy złe spotkanie, natomiast no jednak Jastrzębie nie bez powodu zajmuje pierwsze miejsce w lidze i gra bardzo dobrze i no i po prostu można powiedzieć wypunktowało nas, kiedy tylko mogło, wykorzystywało swoje szanse i tak naprawdę praktycznie nie było momentu, w którym moglibyśmy ewentualnie poczuć, że wychodzimy na jakąś przewagę, wychodzimy na jakąś prostą. No i po prostu zasłużenie wygrali. Na pewno liczyliśmy na więcej, na pewno przystępując do tego spotkania wierzyliśmy w to, że mimo klasy przeciwnika to będziemy w stanie jakąś niespodziankę sprawić. Wczoraj taką niespodziankę sprawił Lublin, grając dobre spotkanie przeciwko Resovii.
No my tymczasem spotkaliśmy się jednak z na tyle dobrą drużyną, że tutaj jednak o tej niespodziance nie było mowy. Myślę, że Jastrzębie spotka się w finale z Warszawą i zobaczymy, co tam, jak powalczą między sobą drużyny, ale myślę, że to będzie bardzo, bardzo interesujące finały i interesujący finał o puchar. Tym razem bez Zaksy, tak jak to zawsze było do tej pory, więc teraz inne drużyny mają szansę na triumf.
Tak, myślę, że od początku kontrolowaliśmy to spotkanie dobrą zagrywką. Nasza zagrywka robiła dzisiaj bardzo dobrą robotę. Przez to nam było łatwiej tę grę prowadzić, ustawialiśmy trochę łatwiej te bloki. Tak, brawo dla Bena, gratulacje. Myślę, że cała drużyna zagrała też pod niego, bo wiedzieliśmy, że ma kłopoty, każdy starał mu się pomóc i tak każdy robił. Myślę, że dobra gra, jeszcze to nie jest jakby optymalna nasza forma, ta najwyższa. Na nią trzeba jeszcze troszkę poczekać. Mieliśmy teraz troszkę jakby więcej czasu na potrenowanie, troszkę mocniej docisnęliśmy na siłowni i owoc tego były widać już dzisiaj, ale my wiemy, jakie mamy cele i wiemy, że ten plan jest troszkę dłuższy niż tylko ten jeden mecz. Słuchamy się sztabu, robimy to, co sztab każe i jakby liczymy na to, że nasza forma przyjdzie w odpowiednim momencie. Czujemy się mocniej jako zespół, wiemy, co każdy z nas potrafi, wiemy, że każdy z nas może liczyć na każdego, także no czasami tak bywa, ale staramy się jakby grać najlepszą siatkówkę. Nie zawsze mamy dzień, nie zawsze idzie po naszej myśli, czasami się męczymy, ale koniec końców wygrywamy i myślę, że ten mental mamy mocny. Oby, oby, oby. Mam nadzieję, że tak się stanie. Myślę, że drużyna też wie, że jest duża szansa na to, żeby wygrać. Taki sobie też postawiliśmy cel i będziemy robić wszystko, żeby ten puchar po ilu? Po 14, 13 latach, tak? W 2013, 10, no. No to oby w końcu przyjechał do Jastrzębia i my na pewno damy z siebie wszystko, żeby tak było.
No tak, no spodziewaliśmy się, że to będzie bardzo trudny mecz. Graliśmy z liderem tabeli w Plus Lidze. Jak dotąd na razie chyba raz pokonanym? Dwa razy pokonanym, więc spodziewaliśmy się bardzo trudnego spotkania. Graliśmy, wydaje mi się, że nie na naszym najwyższym poziomie, ale Jastrzębski też nie odpuścił tego meczu. Grali bardzo dobrze na zagrywce, na przyjęciu. Wydaje mi się, że mogliśmy bardziej powalczyć, ale no to jest jednak tutaj jakość całej drużyny. Był bardzo duży bonus. Od początku sezonu walczyliśmy o to, żeby się w tym pucharze znaleźć. Zawsze to jest więcej doświadczenia, więcej gry. No i tyle.